Polski rząd przygotował strategię walki z antysemityzmem zgodnie z definicją przygotowaną przez Międzynarodowy Sojusz Pamięci o Holokauście. Jest to bat na polskich patriotów, jest to sposób na zamknięcie im ust.
Szeroki zakres postulowanych poczynań na rzecz obcego, roszczącego sobie prawo władcze nad Polską lobby, obejmujący bez mała wszystkie dziedziny życia, na które posiada wpływ państwo polskie, jest całkowicie bezprecedensowy. Dlatego czujemy się w obowiązku, aby ostrzec wszystkich Polaków i zaapelować. Żydowski faszyzm zagraża naszemu porządkowi prawnemu. Rodacy, nie pozwólmy na to.
Konfederacja Korony Polskiej traktuje dokument rządowy jako bardzo groźny, bo realizujący politykę światowego lobby żydowskiego, które jest przeciwko Polsce i narodowi polskiemu, dlatego próba wprowadzenia go w życie nosi znamiona zdrady narodowej.
Jeśli chcemy, by to Polak w Polsce był gospodarzem, musimy tworzyć i respektować przepisy przeciwdziałające antypolonizmowi i postawom antychrześcijańskim. Konfederacja Korony Polskiej żąda od rządu w Polsce ochrony polskości i chrześcijaństwa, a nie judaizmu i talmudyzmu. Koniec z sługami obcych interesów na najwyższych urzędach w naszym państwie. Konfederacja Korony Polskiej, drodzy Polacy, walczy o wasze interesy, bo są to nasze wspólne interesy.